Można my zrobić tak.
Ja, ja mówię, ja...
No nie ma.
Że mają polną mi robić, a tylko powie. O kuźwa, zlecenie miał być zrobione. Wiecie co? Mi jest wstyd, bo poczekaj,
Ale to nie mają być wycięte pręty.
Dobra już.
No, tylko?
poczekaj. Jesteśmy jedna firma, jesteśmy jedna firma, a wy nam robicie pod górę.
To mi po wyciętym pręcie.
Ale nie robimy pod górę.
To, dobra, to Grzesiu, za ile tu będzie wlany suchy asfalt?
Ale nie tylko tu, na całej drodze do samego końca.
No nie, ale to nie na całej drodze.
To inna sprawa, ale ja z prezesem rano rozmawiałem, to prezes jest ułomny, do prezesa nie dociera, co
A czemu płyty nie zmieniono?
Albo płyty drogowe, nie wiem, co tutaj włożyć.
ja mówię. Albo podnieść, ale tu na razie asfalt, żeby ci ludzie mogli awaryjnie przejechać.
Ja nie dostałem żadnego maila, że mamy coś asfaltem
Asfaltem tu nie ma w ogóle.
To się rano zapytaj, dzwoniłem za dziesięć siódma,
Sprawa
A nie awaryjny.
czyli za, do prezesa, że pręty mają być wycięte, tu miała być uzupełnione tłucznia, a nawet suchego asfaltu.
No a jakby było chociaż rano od razu mail, to byśmy to zrobili, nie?
Ale tam czemu wy tamtej drogi nie naprawiacie?
Na awaryjnie, nie?
Ale wy mieliście maila.
No to co, macie, to co, za pół godziny jesteście z asfaltem?
Panie Grzegorzu, kiedy ja do
No możemy być za pół godziny.
Ja chcę tylko...
pana dzwoniłem? Dwa tygodnie temu mówiłem też, czy pan Marek dzwoni, nie było żadnego hasła.
Dobra, słyszycie? Za pół godziny.
Jeden drugiego, ja mówię, chyba było jest
A masz teraz fleksa, żeby to wyciąć?
Mamy.
Mam fleksa.
Ciąć.
No do mnie, ja nie do prezesa.
Ciąć.
Dobra, koniec, koniec.
Dobra. To samo mogę zrobić.
Się, słuchajcie, kłócić, no tą drogę do, tak, do
Ale my się non stop.
Tam, Michał, coś jest pod samochodem, póki ona tego.
samego końca.
Weź przejdź i teraz tak.
Tak, przecież jadąc tam.
No ale ta płyta się skruszy dalej i
Poczekajcie,
Nie, no tak.
Nie, jeszcze
poczekajcie, poczekajcie. Za pół godziny ja włączę zegar, jesteście ze suchym asfaltem.
ja naprawdę mam w dupie opony, ale panie moi, byście nie chcieli.
Dawid?
Ale nie tylko, bo tutaj trzeba
Dawid.
Ale tam też
jeszcze...
Spokojnie.
ludzie.
Blokuję tą drogę, wy wszyscy. Parkingiem będziecie. Szambiarze też, przepraszam, że tak mówię. Tu parkingiem do tego czasu spółka poniedzielnik dwa... Ej,
Nie, odwiedzi, Piotr,
ubezpieczony. Do tego czasu spółka tu ma zrobić płyt.
Ale co to znaczy? Co to znaczy?
Porządna droga ma być.
To znaczy, co to znaczy? W
I tak jak...
Kamila,
dwudziestym pierwszym wieku co to znaczy porządna droga? Chcę to wiedzieć, co spółka ma zrobić?
wyrównać, żeby nie było takich problemów. Albo tą płytę wymienić, wypieprzyć, albo tak jak tu Michał mówił,
Ale to nie jedno.
Ale to jedno.
tłucznia.
Ale to...